Witam Was ponownie, Drwal Pingwin. Tym razem mam taką oto ciekawą siekierkę do recenzji. Nie jest niestety moja, jest mojego serdecznego przyjaciela. Jest to brytyjska siekiera o wzorze Kent. Ten wzór można rozpoznać po podwójnych nausznikach u dołu oraz tutaj u góry, z czego ten u dołu jest w miarę symetryczny, jest równy, natomiast ten u góry tutaj ma taki schodek i tutaj w stronę klina płynnie się zwęża, także, także tak. Do tego yy, względem powiedzmy tam jakichś saperskich, ogólnie niemieckich siekier yy, wojskowych różni się ona dłuższym klinem. Te wojskowe yy, niemieckie mają dłuższą krawędź tnącą, trochę szybciej się schodzą, nie są takie długie i smukłe jak to. Jest to typowo siekiera ciesielska, chociaż, chociaż jest symetryczna. Wiadomo, nie wszystkie ciesielskie symetryczne muszą być. Co jest w niej fajnego? Jest ona wykuta z żelaza włóknistego. Mam nadzieję, że tutaj widać takie paski idące w, to, w tą stronę. I dodatkowo ma do tego laminat. Tutaj możecie to zobaczyć aktualnie. Laminat, czyli mamy rdzeń z twardej stali w okładce z miękkiej, czyli miękka łatwo się ściera podczas ostrzenia, daje udarność, natomiast twarda na samej krawędzi tnącej daje ogromną wytrzymałość na ścieranie, dzięki czemu można taką siekierą długo pracować w lesie. Ogólnie wzór Kent pojawił się na rynku tak mniej więcej plus minus trzysta lat temu, także jest to stary wzór, do tej pory jest używany, także jest, także jest po prostu dobry. Te, takie siekiery w tym wzorze wychodzą yy, dużo większe, jak, jak i mniejsze, także zróżnicowanie jest ogromne. Osadziłem ją na dość krótkim pięćdziesięciopięciocentymetrowym trzonku z, yy, z orzesznika amerykańskiego, czyli hikory. Trzonek zaimpregnowałem mieszanką oleju lnianego z woskiem pszczelim. Jest gładki. Klin natomiast, jak widać, jest tutaj ciemniejszy, jest on wykonany z dębiny. Siekierę wyostrzyłem mm, na brzytwę, także postaram się Wam tu na czymś pokazać. Zobaczymy, czy od góry jest w stanie przeciąć taką suchą trzcinę. O, bez problemu. Od dołu tak samo. Jest to po prostu, no, siekierka jest po prostu ostra jak brzytwa. Minimalnie tempa już by coś takiego odsunęła. Natomiast ta się wcina, wgryza i od razu nie jest. Ogólnie jest to mała siekiera, także poszukamy jakichś tutaj drobniejszych gałązek, może jakiegoś drzewka, żeby zobaczyć, jak to rąbie, jak się tym ciosa, jak się tym struga. Zostańcie ze mną. Wybaczcie ten śmietnik w tle, ale niestety nagrywam w takim lasku bardzo blisko wsi. Także no, sprzyja to niestety śmieceniu przez innych, co pewnie już zauważyliście też na kilku innych filmach nagrywanych w tym miejscu. Także ja ich tutaj nie zostawiłem, nie przejmujcie się tym. Mamy tutaj suchy konar z Sosny. Także jest już twardy, wysezonowany. Zobaczymy, jak sobie poradzi krawędź tnąca, czy się zawinie na jakichś sękach albo wykruszy, czy może jednak poradzi sobie z rąbaniem tego bez problemu. To co, zaczynamy. Okrzesamy parę gałązek, przerąbiemy to i zobaczymy, jak to, jak to działa. Uwaga. O! Gałązka jest naprawdę sucha. Póki co zero uszkodzeń, krawędź tnąca idealna. O, teraz to wchodzi jak w masło. Gładkie, równe cięcia. Krawędź tnąca nieuszkodzona. Słyszeliście ten dźwięk? To jest właśnie twarda stal. Tak trochę delikatnie uderzę, bo nie chcę, żeby mi trzonek yy, wpadł tutaj w to drewno. Także tak na kilka razy delikatnie poszło. Jedziemy dalej, okrzesamy chyba całość. Dobra, teraz to przerąbiemy. Średnica tego no, jest prawie że równa długości krawędzi tnącej tego toporka. Plus minus dziesięć centymetrów. Twarde, suche. Zobaczymy, jak to sobie z tym poradzi. Trochę jestem tutaj na górce. O! Wchodzi bardzo płytko. No ale za to jak gładko tnie. Zobaczcie. Jak hebel praktycznie.
Tutaj mam też niestety sęk, co nie ułatwia tego. To uderzenie tak naprawdę przełamało to, gdzie nie mogło dociąć. Także, no cóż, nie jest to siekiera rąbiąca, nie da się tego yy, pominąć. Krawędź jest w absolutnie idealnym stanie, mimo to, że jest tak niesamowicie cieniutka. Jest to naprawdę świetna stal.
Mimo to, że jest niesymetryczna, przepraszam, mimo to, że jest symetryczna, to tnie pod bardzo niskim kątem, a krawędź, a krawędź tnąca jest bardzo wytrzymała, także nawet przy takim kształcie, jak widzicie, strugam tutaj bez problemu. Suchą sosnę skrawam na feather sticky prawie, że. Także, także jest to na pewno świetna ciesielska siekiera, albo ciesielska uniwersalna. A jedno, jedno uderzenie precyzyjne i się udało.
Myślę, że już powoli wiecie, co chcę tutaj zrobić.
Jak widzicie, słaby ze mnie rzeźbiarz, nie da się tego ukryć. I tak naprawdę nie jest celem wyrzeźbienie czegoś. I tak naprawdę celem tego filmu nie jest wyrzeźbienie czegoś, tylko pokazanie, jak ta siekiera działa. Ale generalnie jeszcze trochę, generalnie jeszcze trochę pracy i byłaby z tego łyżka. Tutaj można komorę, jak to się tam nazywało, komorę zupną można wypalić. Z grubsza może, no tą akurat siekierą nie, ale normalnie to noskiem albo piętką można sobie to wydłubać. Tutaj wyrównać, wygładzić i mamy łyżeczkę nawet tutaj z zahaczeniem, z blokadą, cyk. Także wiadomo, z tego dokładnie to by nie była, bo to już tutaj ma pęknięcia, ale widzieliście, jak ta siekiera rąbie, jak ona struga. Także to zostawię tutaj. Może ktoś kiedyś coś z tego zrobi. O, tak wybije. Mamy zachodzące słońce w tle. Mamy świetną siekierę ciesielską. Blank łyżeczki można by uznać za wykonany. Przegląd krawędzi tnącej absolutnie zero jakiegokolwiek uszczerbku. Nadal ostra jak brzytwa. Nawet łapie mi tutaj skórę z rękawicy. Co mogę powiedzieć? No świetna siekierka na pewno. Może kiedyś sobie sam taką kupię. Jak gdzieś się trafi jakaś fajna okazja. Rąbie tak sobie, jeśli mówimy o obróbce tutaj suchego drewna, świeże, no to pewnie będzie rąbać mniej więcej tak jak oberharz, czyli będzie się klinować, ale będzie penetracja bardzo głęboka, ponieważ tutaj klin jest bardzo cieniutki, cieńszy niż w Oberharzu, cieńszy niż w moim Tomahawku Cold Steela, bardzo cieniutki, także tutaj głęboka penetracja, bardzo niski kąt cięcia, co jest ważne przy, przy oczywiście ciosaniu, a jednocześnie wytrzymała krawędź tnąca powoduje, że jest to siekiera no dość ciekawa. Jeśli ktoś by potrzebował do lasu, lubi sobie postrugać, a jednocześnie ścina tylko małe kawałki drewna o małej średnicy, tam powiedzmy do ogniska jakiegoś małego, do, do napalenia w kuchence, yy, nie potrzebuje rąbać jakichś większych suszek. Może to być dla niego ciekawy wybór, jako taka niestandardowa, zabytkowa, rzadko spotykana siekiera. No tylko, tylko najpierw, tylko najpierw trzeba sobie znaleźć taką do kupna. Ta na pewno u mojego znajomego w kolekcji zostanie. Yy, także na to nie macie nawet co liczyć. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy test.